Przyjacielu, chcesz mieć te pieniądze? Zagramy?
Tak.
Który z przedmiotów codziennego użytku jest tak zwaną maszyną prostą? A. Dźwignia. B. Siekiera. C. Zegarek. Czy może D. Szczotka? Jak myślisz, Jamal? Potrzebujesz koła ratunkowego?
Nie. Odpowiedź A. Dźwignia. Prawa łamać się nie da.
Na którą z uczelni wybiorę się, aby dowiedzieć się więcej o dźwigni? A. Politechnika Poznańska. B. Uniwersytet Adama Mickiewicza. C. Akademia Wychowania Fizycznego. Albo D. Uniwersytet Trzeciego Wieku. Ja wiem, że powinienem pójść na Politechnikę albo na U A M, ale tak się składa, że dzisiaj na A W F-ie wykład o kreowaniu postawy proaktywnej prowadzi Karol Matuszczak, a dźwignię załatwię kiedy indziej. Kim jest Karol Matuszczak? A. Profesorem kulturoznawstwa. B. Sparring partnerem Bonusa. C.
Słowa Gieroja.
Oficerem sowieckiej armii. Czy też może D. Pionierem brazylijskiego jiu-jitsu w Polsce. Po wykładzie mam jednak jeszcze kilka pytań.
A powiedz mi, gdzie właściwie przebiega ta granica pomiędzy proaktywnością a reaktywnością?
Tak jak już mówiłem, w podjęciu odpowiedniego wyboru. To jest najważniejsze.
Mhm. No dobra, to ja idę w tamtą.
Ja też chyba będę do domu powoli śmigał. Ale wiesz co? A powiedz mi, co z tym, co z tym twoim programem?
A, a, o dźwigni chcę zrobić odcinek.
O kurde, no to... E, no to świetnie, to chyba u nas na sali będziesz robił ten odcinek.
A, to wiesz, no nie o takiej dźwigni myślałem.
No chyba nie ma lepszego przykładu e, zas- pokazania zasady dźwigni jak Balaszka.
A, tu wiesz, tu możesz mieć rację, to jest, to jest dobry pomysł.
Na pewno mam rację.
No.
Dzisiaj dziewiętnasta?
O dziewiętnastej tam, gdzie zawsze.
Trzymaj się.
Trzymaj się, mistrzu.
Witamy na macie strefy walki. Dzisiaj zajmiemy się dźwigniami. W brazylijskim jiu-jitsu walka przebiega głównie w parterze. Chodzi o to, żeby zdominować przeciwnika i poddać go za pomocą dźwigni lub duszenia. Jakie znasz rodzaje dźwigni?
Jednostronną i dwustronną.
A balacha którą z nich jest?
Dobre pytanie. No, trzeba znaleźć punkt podparcia i wyłamać rękę w łokciu. Dźwignia w sensie maszyny prostej umożliwia podniesienie nawet dużego ciężaru przy użyciu stosunkowo niewielkiej siły.
Jednak nie ma nic za darmo. Aby wartość wykonanej pracy się zgadzała, musimy zadziałać siłą na dłuższej drodze. Zasadę działania dźwigni możemy również opisać za pomocą pojęcia momentu siły. Moment z jednej strony musi odpowiadać momentowi z drugiej strony.
W dźwigni jednostronnej punkt, w którym działamy siłą, oraz punkt wykonujący pracę znajdują się po jednej stronie punktu podparcia. W dźwigni dwustronnej znajdują się po przeciwnych stronach.
Tak czy inaczej, prawidłowo dobierając punkt podparcia, możesz podnieść dużo cięższy przedmiot niż sam ważysz.
I podobnie w walce. Używając odpowiedniej techniki, możesz pokonać przeciwnika większego od siebie.
Dzięki za trening.
Dziękuję.
Teraz polub Prawa łamać się nie da na Facebooku i subskrybuj na YouTubie, to będziesz na bieżąco.